Jak wygląda praca przy projektowaniu nowoczesnych aut? Co ma największy wpływ na wygląd współczesnych samochodów? Na te i na inne pytania odpowiada nam mieszkanka Nysy, zdolna studentka prestiżowej niemieckiej uczelni, pani Urszula Fecko.
Innowacyjność, wyobraźnia i nieszablonowe myślenie. Te cechy z pewnością powinien posiadać dobry projektant samochodów. Do ich grona dołącza powoli Urszula Fecko, która już po pierwszym roku studiów na prestiżowej uczelni Pforzheim może pochwalić się praktykami i stażami w biurach projektantów aut takich jak Audi czy Ferrari. Jak więc zaczęła się pasja, bo tylko o pasji można mówić w przypadku tego zajęcia, opowiada pani Urszula.
Wybrałam tą szkołę już kończąc studia magisterskie na ASP we Wrocławiu. Już miałam okazję tam zetknąć się z pracownią projektowania środków transportu. Z tym, że brakowało mi czegoś w rozwijaniu pasji, dlatego zdecydowałam się jeszcze na studia w Niemczech.
Projektowanie samochodów to coś więcej niż tylko nadanie kształtu bryle metalu.
Sam proces projektowania. Akurat w Niemczech w szkole, szkoła niemiecka skupia się na tym, żeby przejść przez cały etap projektowania, od zewnętrza po wnętrze i wybrane detale, takie jak światła, rodzaj użytych materiałów.
Choć potrzeba zmysłu artysty, żeby zaprojektować auto, nie można pozwolić sobie na dowolność.
No niestety to jest praca dla przemysłu, to nie jest jakby, że tak przyrównam do malowania obrazu, gdzie my możemy też dyktować trendy. Tutaj jednak są ludzie, którzy prowadzą badania, nad czym obecni użytkownicy aut skupiają się najbardziej i to jeśli chodzi pod względem funkcjonalnym, jak i estetycznym.
Zapytaliśmy panią Urszulę o plany na przyszłość.
Plany na przyszłość. W zasadzie to mogę powiedzieć, że tak naprawdę nie mam ogromnych planów. Moimi planami jest tylko to, żeby zdobyć pracę i cieszyć się spełnianiem marzeń.
Urszula Fecko zaczyna kolejny rok nauki w Pforzheim. Gratulujemy wspaniałego dorobku i życzymy wielu dalszych sukcesów.